7 kwietnia 2025 roku, poniedziałek. Dzień powszedni. Kolor szat: fioletowy. Rok C. I. Feu tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie: Oto umieram, chociaż nie uczyniłam nic z tego, o co mnie obwiniają. Psalm: Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Ewangelia: Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Pierwsze czytanie z księgi proroka Daniela. W Babilonie mieszkał pewien mąż imieniem Joakim. Wziął on żonę imieniem Zuzanna, córkę Hilkiasza, była ona bardzo piękna i bogobojna. Rodzice jej byli sprawiedliwi i wychowali swą córkę zgodnie z prawem Mojżesza. Joakim zaś był bardzo bogaty i posiadał ogród przylegający do swego domu. Przychodziło do niego wielu Żydów ponieważ cieszył się większym poważaniem niż inni. W tym roku wybrano spośród ludu dwóch starców na sędziów. Należeli oni do tych, o których powiedział pan. Wyszła nieprawość spośród sędziów starców z Babilonu, którzy tylko uchodzili za kierujących narodem. Ludzie ci bywali często w domu Joe Kime, a wszyscy ci, którzy prowadzili spór sądowy, przychodzili do nich. Gdy zaś koło południa ludzie odchodzili, Zuzanna udawała się na przechadzkę po ogrodzie swego męża. Obaj starcy widywali ją codziennie, gdy udawała się na przechadzkę, i zaczęli jej pożądać. Zatracili rozsądek i odwrócili oczy, zaniedbując spoglądania ku niebu i zapominając o sprawiedliwych sądach. Oczekiwali więc sposobności. Pewnego dnia wyszła zuzanna jak w poprzednich dniach jedynie w towarzystwie dwóch dziewcząt, chcąc się wykąpać w ogrodzie, był bowiem upał. Nie było tam nikogo z wyjątkiem dwóch starców, którzy z ukrycia jej się przyglądali. Powiedziała do dziewcząt: Przynieście mi olejek i wonności, a drzwi ogrodu zamknijcie, abym się mogła wykąpać. Gdy tylko dziewczęta odeszły, obaj starcy powstali i podbiegli do niej, mówiąc. Oto brama ogrodu jest zamknięta i nikt nas nie widzi my zaś pożądamy ciebie to też zgódź się obcować z nami w przeciwnym razie zaświadczymy przeciw tobie że był z tobą młodzieniec i dlatego odesłałaś od siebie dziewczęta Zuzanna westchnęła i powiedziała jestem w trudnym ze wszystkich stron położeniu jeżeli to uczynię zasługuję na śmierć jeżeli zaś nie uczynię nie ujdę waszych rąk Wolę jednak nie winna wpaść w wasze ręce, niż zgrzeszyć wobec pana. Zawołała więc zuzanna bardzo głośno. Krzyknęli także dwaj starcy przeciw niej. Jeden z nich pobiegł otworzyć bramę ogrodu. Gdy domownicy usłyszeli krzyk w ogrodzie, pobiegli przez boczną furtkę, by zobaczyć, co się jej stało. Skoro starcy opowiedzieli swoje, słudzy zmieszali się bardzo. Nigdy bowiem nie mówiono takich rzeczy o zuzannie. Następnego dnia, gdy zebrał się lud u jej męża, Zhou Ekime, przybyli dwaj starcy pełni niegodziwych myśli wymierzonych przeciw Zuzannie, by ją wydać na śmierć. Powiedzieli więc do ludu: poślijcie po Zuzannę, córkę Hilkiasza, która jest żoną Zhou Zawołano ją. Przyszła więc ze swymi rodzicami, dziećmi i wszystkimi swymi krewnymi. Wszyscy jej bliscy oraz ci, którzy ją widzieli, płakali. Dwaj sędziowie, powstawszy, położyli ręce na jej głowie, ona zaś, płacząc, podniosła wzrok ku niebu, bo serce jej było pełne ufności w Panu. Starcy powiedzieli, gdy przechadzaliśmy się sami w ogrodzie, ona wyszła wraz z dwoma dziewczętami, zamknęła bramę ogrodu i odesłała dziewczęta. Przyszedł zaś do niej młodzieniec, który był ukryty, i położył się z nią. Znajdując się na skraju ogrodu i widząc nieprawość, podbiegliśmy do nich. Widzieliśmy ich razem, ale jego nie mogliśmy pochwycić, bo był silniejszy od nas i, otworzywszy bramę, rzucił się do ucieczki. Gdy zaś pochwyciliśmy ją, pytając kim był młodzieniec, nie chciała nam powiedzieć. Takie jest nasze oskarżenie. Zgromadzenie dało im wiarę jako starszym ludu i sędziom. Skazano ją na karę śmierci. Wtedy Zuzanna zawołała donośnym głosem, wiekuisty Boże, który znasz to, co jest ukryte, i wiesz wszystko, zanim się stanie. Ty wiesz, że złożyli fałszywe oskarżenie przeciw mnie. Oto umieram, chociaż nie uczyniłam nic z tego, o co mnie oni złośliwie obwiniają. A pan wysłuchał jej głosu. Gdy ją prowadzono na stracenie, wzbudził Bóg świętego ducha w młodzieńcu imieniem Daniel. Zawołał on donośnym głosem: Jestem czysty od jej krwi. Cały zaś lud zwrócił się do niego, mówiąc: Co oznacza to słowo, które wypowiedziałeś? On zaś, powstawszy wśród nich, powiedział: Czy tak bardzo jesteście nierozumni, Izraelici, że skazujecie córkę izraelską bez dochodzenia i pewności? Wróćcie do sądu, bo ci ją fałszywie obwinili. Cały lud zawrócił w pośpiechu. Starsi zaś powiedzieli: Usiądź tu wśród nas i wyjaśnij nam, bo tobie dał Bóg przywilej starszeństwa. Daniel powiedział do nich: Rozdzielcie ich, jednego daleko od drugiego, a ja ich osądzę. Gdy zaś zostali oddzieleni od siebie, zawołał jednego z nich i powiedział do niego: Zestarzałeś się w przewrotności, a teraz wychodzą na jaw twe grzechy, jakie poprzednio popełniłeś, wydając niesprawiedliwe wyroki potępiałeś niewinnych i uwalniałeś winnych chociaż pan powiedział nie przyczynisz się do śmierci niewinnego i sprawiedliwego teraz więc jeśli ją rzeczywiście widziałeś powiedz pod jakim drzewem widziałeś ich obcujących z sobą on zaś powiedział pod lętyszkiem daniel odrzekł dobrze skłamałeś na swą własną zgubę już bowiem anioł boży otrzymał od boga wyrok na ciebie by cię rozedrzeć na dwoje Odesławszy go, rozkazał przyprowadzić drugiego i powiedział do niego, potomku kananejski, a nie judzki, piękność sprowadziła cię na bezdroża, a rządza uczyniła twe serce przewrotnym. Tak postępowaliście z córkami izraelskimi, one zaś, bojąc się, obcowały z wami. Córka judzka jednak nie zgodziła się na waszą nieprawość. Powiedz mi więc teraz, pod jakim drzewem spotkałeś ich obcujących z sobą? On zaś powiedział: Pod dębem. Wtedy Daniel powiedział do niego: Dobrze, skłamałeś i ty na swoją własną zgubę. Czeka bowiem Anioł Boży z mieczem w ręku, by rozciąć cię na dwoje, by was wytępić. Całe zgromadzenie zawołało głośno i wychwalało Boga, że o tych, co pokładają w nim nadzieję. Zwrócili się następnie przeciw obu starkam. Ponieważ Daniel wykazał na podstawie ich własnych słów nieprawdziwość oskarżenia. Postąpiono z nimi według miary zła wyrządzonego przez nich bliźnim, zabijając ich według prawa mojżeszowego. W dniu tym ocalono niewinną krew. Oto słowo Boże. Psalm: Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach. Przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę. Zła się nie ulęknę, bo ty jesteś ze mną. Ki Twój i laska pasterska są moją pociechą. Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Stół dla mnie zastawiasz. Na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Kielich mój pełny po brzegi. Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną. Przez wszystkie dni życia. I zamieszkam w domu pana. Po najdłuższe czasy. Nic mnie nie trwoży, bo ty jesteś ze mną. Aklamacja. Chwała tobie, Słowo Boże. Pan mówi. Nie chcę śmierci grzesznika, lecz pragnę, aby się nawrócił i miał życie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Ewangelia według świętego Jana. Jezus przemówił do faryzeuszów tymi słowami: Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Rzekli do niego faryzeusze: Ty sam o sobie wydajesz świadectwo. Świadectwo Twoje nie jest prawdziwe. W odpowiedzi rzekł do nich Jezus: Nawet jeżeli ja sam o sobie wydaję świadectwo, świadectwo moje jest prawdziwe, bo wiem, skąd przyszedłem i dokąd idę. Wy zaś nie wiecie, ani skąd przychodzę, ani dokąd idę. Wy wydajęcie sąd według zasad tylko ludzkich. Ja nie sądzę nikogo. A jeśli nawet będę sądził, to sąd mój jest prawdziwy, ponieważ ja nie jestem sam. Lecz ja i ten, który mnie posłał. Także w waszym prawie jest napisane, że świadectwo dwóch ludzi jest prawdziwe. Oto ja sam wydaję świadectwo o sobie samym oraz świadczy o mnie ojciec, który mnie posłał. Na to mu powiedzieli, Gdzie jest twój ojciec? Jezus odpowiedział: Nie znacie ani mnie, ani ojca mego. Gdybyście mnie poznali, poznalibyście i ojca mego. Słowa te wypowiedział przy skarbcu. Kiedy uczył w świątyni. Mimo to nikt go nie pojmał, gdyż godzina Jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo pańskie. Kochani. Dzisiejsza liturgia słowa prowadzi nas, aby rozważyć problem sprawiedliwości Bożej wobec ludzkiego sądu, a także ku istocie światła, jakim jest sam Jezus Chrystus. W obu czytaniach widzimy, jak łatwo człowiek może się zagubić, gdy opiera swój sąd tylko na ludzkiej logice, zapominając o mądrości i światłości pochodzącej od Boga. Pozwólcie więc, że zanurzymy się w tych niezwykłych wydarzeniach, które dziś Kościół Święty stawia przed naszymi oczyma, i pozwolimy, by sam Bóg przemówił do naszych serc. W pierwszym czytaniu słyszymy dramatyczną historię Zuzanny, niewinnej kobiety która z powodu grzechu cudzej porządliwości i niesprawiedliwości sędziów stanęła na skraju przepaści. Zuzanna, choć niewinna, została fałszywie oskarżona przez ludzi cieszących się ogromnym autorytetem. Warto się zastanowić, jak łatwo można wykorzystać swoją pozycję czy społeczną rangę do popełniania nieprawości, nawet w imię prawa. Ci dwaj starcy, choć wydawali się na pierwszy rzut oka godnymi zaufania sędziami, ulegli pokusie, która zatruła ich sumienia. Ich grzech był tak wielki, że nie wahali się złożyć fałszywego świadectwa przeciwko niewinnej osobie, by tylko zaspokoić swoje żądze. Ale zauważmy, jak wspaniała jest postawa Zuzanny. Wobec straszliwego wyboru między śmiercią a grzechem, wybiera ona Boga. Jej serce jest czyste, pełne zaufania. A jej dusza świadoma tego, że przed obliczem Boga nic się nie ukryje. Nawet w obliczu niesprawiedliwości, nawet gdy cały świat zdaje się być przeciw niej, Zuzanna pozostaje wierna Bogu. Jakże ważne jest, abyśmy i my w naszych codziennych wyborach mieli tę siłę, by zawsze wybierać Boga, nawet jeśli ceną będzie odrzucenie ze strony świata. I oto widzimy Bożą sprawiedliwość, nie tę ludzką, niedoskonałą i ograniczoną, lecz tę boską, doskonałą i pełną mądrości. Bóg posyła młodego Daniela, który pełen Ducha Świętego ujawnia prawdę i ratuje niewinną zuzannę. Ta scena przypomina nam, że Boża sprawiedliwość zawsze przychodzi, choć czasem w sposób zupełnie niespodziewany. Sprawiedliwość Boża jest bowiem ukryta w prawdzie, a prawda zawsze wychodzi na jaw, gdy się ufa Panu. To wydarzenie jest dla nas przestrogą i wezwaniem. Przestrogą przed wydawaniem powierzchownych sądów, przed ocenianiem drugiego człowieka bez miłości i prawdy, a jednocześnie wezwaniem byśmy umieli zaufać, że Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Pamiętajmy, że każda niesprawiedliwość w końcu się obróci przeciwko temu, kto ją popełnia, a prawda i sprawiedliwość Boża zawsze zwycięży. Druga część dzisiejszej liturgii Słowa, Ewangelia według świętego Jana, ukazuje nam Jezusa jako prawdziwą światłość świata. Jezus jasno mówi Faryzeuszom: Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. To zdanie powinno nam głęboko utkwić w pamięci i sercu, bo przypomina, że prawdziwą mądrością życia jest podążanie za Chrystusem, który zawsze prowadzi ku światłu. Ku prawdzie i ku życiu. Ale zobaczcie, jakże łatwo można przeoczyć tę prawdę, gdy nasze spojrzenie jest ograniczone do czysto ludzkiego sposobu myślenia, podobnie jak u faryzeuszy. Oni bowiem sądzą według zasad tylko ludzkich, jak mówi Jezus. Patrzą na Jezusa powierzchownie, nie dostrzegając jego boskości. Nie widzą, że w nim obecny jest ojciec, że to on sam daje świadectwo o swoim synu. Tak często i my sami patrzymy na innych z góry, oceniając tylko po pozorach, według naszego ograniczonego ludzkiego poznania, zapominając o Bożej perspektywie, pełnej miłosierdzia i miłości. Jezus przypomina dziś każdemu z nas, że prawdziwe światło i prawdziwa sprawiedliwość płyną jedynie z Niego. Jeśli więc chcemy żyć w prawdzie, jeśli pragniemy, aby nasze serca nie były uwikłane w fałszywe oskarżenia, Grzechy, niesprawiedliwość, to musimy codziennie podążać za Chrystusem, światłością, która oświetla ciemności naszych sumień i umysłów. Musimy nauczyć się patrzeć na ludzi i świat oczami Jezusa, oczami miłosierdzia, prawdy i miłości. Kochani, zakończmy nasze dzisiejsze rozważanie modlitwą, abyśmy, jak Zuzanna, mieli odwagę stawać zawsze po stronie prawdy i sprawiedliwości, a jak Daniel byśmy byli gotowi dać świadectwo prawdzie, nawet gdy świat wokół nas milczy lub sądzi błędnie. Prośmy także Chrystusa, który jest światłością świata, by prowadził nas drogami swego światła i nauczył nas patrzeć oczami serca, oczami Boga.